Witajcie kochani. Ze względu na komentarze, które pojawiły się pod ostatnim filmem Top Deals, w którym pisaliście, że Kacper wygląda, jakby był, nie wiem, bity, torturowany, żeby występować w naszych filmach, jako że było trochę faktycznie mało energii w nim, postanowiliśmy, że w tym tygodniu będzie poważny Top Deals. I nie będzie żadnych wierszy. Zaczniemy od oświadczenia, które wyda sam Kacper.
<clears throat> Oświadczam, że nigdy nie byłem zmuszany wbrew swojej woli do występowania w filmach Top Deals. Tak naprawdę uwielbiam występować przed kamerą, mam straszne parcie na szkło. Ostatnio byłem nieco śpiący po prostu po ostrym melanżu. Dzisiaj w sumie też mam ostrą imprezkę, na którą muszę się już zbierać. Obiecuję żywsze występy w przyszłości, powtarzam, z własnej woli, nieprzymuszonej. Elo mordy, pozdro laski, trzymajcie się, hej, podpisano Kacper.
Siemaneczko mordeczki, witamy w nowym Top Dealsie. Dzisiaj ze mną wystąpi Zagłoba. Poka- pokażemy Wam jak zawsze najlepsze oferty na rynku w zaskakująco niskich cenach.
Siemanko.
Także nie, nie przedłużając, zaczynajmy, oglądajmy i co, od czego lecimy. Słuchaj, może coś, czego jeszcze nie było na Top Dealu? Eee, czyli wędka Pen.
Penik, penik, penik.
I to jest, to jest nie byle jaki pen, panie kolego.
Zaczynamy od pena. Grube wejście.
To jest pen jeden plus jeden, Conflict Elite. Także wędka z bardzo, bardzo wysokiej półki, kosztująca normalnie tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam. Słuchajcie, mamy ją teraz ponad sześćdziesiąt siedem procent taniej, czyli za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest długość dwa trzynaście i to jest wędka do trzydziestu dwóch gram. Ja myślę, że tutaj ona by się znakomicie nadała. Zobacz, jak to jest wykonane w ogóle. To jest o, oplo, oplo, oplociki, siki, słuchajcie, Fuji.
Ładnie, karbonik tutaj, oplot. Jeden, drugi, jeden K karbon tutaj na dokrętce.
Tu w ogóle jak bogato, zobacz, jakiś taki chrom tytan. Piękne to jest.
Dostęp do blanku. No, przy takich mocnych kijach.
Co nie? Chodź, przygniemy, zobaczymy. Jak dobrze pamiętam, to jest taka dość sandaczowa wędka.
E, no, ale ona nie jest za szybka, powiem ci.
Nie jest za szybka, jest szczytowo i kupa mocy.
Ładnie się ugina. Szczerze mówiąc, taka szczupakówka na łódeczkę, na ten majowy temat.
Lubię takie wędki. Lubię takie wędki.
Jak najbardziej.
Szybka szczupakówka, myślę, że z, z przyłowem sandacza jak najbardziej.
To pierwsza rzecz.
<clears throat> To jak, jak przy penie, to jeszcze pokażemy Wam X R-kę Inshora.
Dalej.
Długościowo jest to kijeczek dwa trzynaście do trzydziestu gram, czyli parametry podobne, natomiast kijek o wiele, wiele, wiele tańszy. Mianowicie z sześciuset czterdziestu złotych teraz możecie go mieć za dwieście dziewiętnaście złotych. To jest też wędka dość, dość mocna. Inshore, czyli tutaj wskazuje nam, że do łowienia, prawda,
No, wewnątrz lądowego.
we, we, wewnątrzlądowego.
W Stanach z reguły inshore po prostu oznacza, że są to wędki takie do łowienia zatokowego, tego typu tematy. To jest inshore.
Okej. Także macie takiego inshore.
Także tak.
Ja myślę, że też, też tutaj też szczupakówka, tylko taka po prostu, no trochę niższej wiadomo klasy, ale fajna szczupakóweczka, bardzo lekka i to też jest jeden plus jeden, jak coś.
Tak.
Także jak szukacie takich wędek, a ostatnio powiem Wam, że w, w sklepie stacjonarnym e, ostatnio dużo zapytań o jednoskłady, o wędki jeden plus jeden, więc myślę, że
Może trochę wraca taka moda, bo był taki moment, że jednoskłady przestały być popularne. No też wynika to z tego, że coraz lepsze łączenia producenci zaczynają wypuszczać na rynek przy dwóch składach, a wiadomo, transport jest dla wielu osób ważny. Natomiast jeden plus jeden idealne rozwiązanie, bo jednak oszczędzacie miejsca w transporcie, ale za to macie tą pracę jednoskładu.
a praca jednoskładu, tak.
Dokładnie.
Czułość i praca jest to na pewno nie do przecenienia. Jeszcze z takich super kąsków, słuchajcie, ja nie pamiętam, to chyba było już na Top Dealu, natomiast nie, na pewno nie było w tej cenie, bo w tej chwili uda nam się wyrwać S G S sześć. Ja tu mam jedną, ogólnie będą dwie teraz w takiej zaskakująco niskiej cenie. Ja mam którą? Słuchajcie, ja mam, to jest Jerkbite, tak, dwa dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu, tak dobrze myślałem. dwa dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu, co ja o tej wędce mogę powiedzieć? Ja myślę, że to jest mega uniwersal, bardzo lekka, znowu na super komponentach. Znowu mamy Siki, znowu wędka dobrze, grubo ponad tysiąc złotych kosztująca, zobaczcie, kosztująca wyjściowo, widać tą metkę? Nie widać, dobra, coś tam widać. No Siki, znacie firmę Fuji, nie, myślę, że nie trzeba jej specjalnie tutaj przedstawiać. Wędka kosztująca tysiąc osiemdziesiąt dziewięć złotych, a teraz ponad siedemdziesiąt procent w dół, Paweł?
Trzy paczki. Ile?
Tak, <laughs> trzy paczki.
Ile?
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za S G S sześć. Słuchajcie, także oferta mega, uważam, że mega oferta, naprawdę, słuchajcie, to są faktycznie rzeczy, które już były na Top Dealu, teraz udało nam się wyrwać jeszcze taniej, więc wy też je macie jeszcze taniej.
Daj chłopie spokój. Brać
Sprawdźcie wszystkie pozycje od Savage'a, jest tego dużo. Myślę, że film byłby za długi, gdybym miał teraz prezentować wszystko, co chcemy wam zaproponować. Natomiast ja tutaj na, na lekko mam kilkanaście modeli, myślę, że bez problemu znajdziecie je na stronie. Co mamy nowego? To, co lubicie, czyli ym, japońska firma. To jest rzadkość, jak wiecie, na Top Dealu.
czyli Daiwa.
Daiwa, dzisiaj Daiwa. Cała praktycznie seria Sen-, Caldia Sensor będzie w tej chwili na naprawdę grubych obniżkach, na bardzo dobrych cenach. Przygotowaliśmy takie trzy, powiedzmy, reprezentatywne egzemplarze.
Wszystkie znajdziecie na stronie.
Oczywiście, ja, je, ogólnie ich macie do wyboru jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć wędek macie do wyboru.
Jest ich naprawdę kilka. dziesięć modeli.
Także jest to naprawdę super gratka. Tutaj mamy przykładowy kijek, który mi się y, wydaje, że byłby bardzo dobry na pstrąga. dwa dziesięć do sześciu gramów. Kije lekkie, kije też na dobrych komponentach. Weź, Paweł, przygnij jak możesz.
Chyba na, są od sześciu do osiemnastu, jeśli się nie mylę.
Najmocniejsze, tak, te sensorki osiemnastki.
Osiemnastki.
Tak, osiemnastki po tej liście. Zobaczcie, szczycik, tak jak przy pstrągowaniu ja na przykład bardzo lubię, prawie bez proszenia się kładzie. Tutaj już się zaczyna moc.
Oddaję.
I tutaj już zobaczcie, sześćdziesiąt utrzymacie. Już muszę sobie pod rękę wziąć, bo już nie dam rady. Zobaczcie, sześćdziesiąt myślę, że bez problemu siłowo utrzymacie. Wędka, która będzie bardzo dobrze...
Leciutkie, leciutkie przelotki też tutaj macie, także cały kij jest lekki, sprężysty.
Tak, yy, dokładnie, zirkonia, chyba jakaś technologia Daiwy.
Cyrkonii zrobione.
Cyrkonii, proszę bardzo, prawie biżu, biżuteria.
Prawie diamenty. Prawie diamenty.
Panie, biż, japońska biżuteria w takiej cenie, słuchajcie.
Tak.
Yy, nawinę wam tak szybko, akurat ta, którą pokazywałem, trzysta siedemdziesiąt dwa złote normalnie. Yy, w tej chwili macie ją za dwieście czterdzieści dziewięć złotych, to jest ponad trzydzieści procent. No i słuchajcie, ja wiem, że tutaj pojawiają się pozycje po siedemdziesiąt procent, ale to jest Daiwa. Słuchajcie, sam, sami wiecie, sami znacie.
Tak.
Daiwa Shimano tutaj nie ma obniżek praktycznie, a tutaj możecie trzydzieści procent taniej wyrwać. E, bardzo fajne wędki. E, tak, w tej serii...
Korzystać, bo nie będzie to często na pewno. Teraz jesteśmy jeszcze chwilkę przed sezonem, zaraz wszystko ruszy, także zbroić się chłopy i dziewczyny, kiedy, póki możecie tak naprawdę.
Tak jest. W tej, w tej serii jeszcze znajdziecie lekkie takie kije rzeczne. Myślę, że tutaj dwa siedemdziesiąt do osiemnastu gram to już jest albo bardzo duży klęk, albo myślę, że na luzie letni boleń na niewielkie przynęty. Zobaczcie, znowu ten szczyt, tak, ten szczyt znowu się bardzo, bardzo chętnie kładzie.
Kleniozaur.
Tutaj już w dwóch trzecich wkracza moc i ta moc jest do samego dołu. Dawaj, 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 niech śpiewa.
Ogień, niech lakier pięka.
Niech śpiewa.
Dobra.
Zobaczcie, bardzo fajne ugięcie, więc myślę, że jeżeli lubicie troszeczkę szybsze wędki do takiego rzecznego łowienia na jakieś może bezsterówki, walk the dogi, e, tego typu przynęty, to myślę, że e, możecie się śmiało zainteresować tą serią Caldia Sensor. E,
Też trzeba zaznaczyć, uchwyt rezonansowy jest w monokoku, są wykonane wszystkie.
no to pokażmy to od razu, bo może nie wszyscy wiedzą, o co chodzi.
O. I tu jeszcze macie do tego uuu.
Zobaczcie, widzicie, że tu dolnik jest jakby cały zespolony ze sobą i tutaj to idzie aż od blanku i to niesie Wam w rękę wszystkie bodźce.
Tak. Każde tupnięcie, okamyczek, puknięcie, wszystko będziecie czuli.
No plus do tego fajny estetyczny koreczek, też fanów korka nie brakuje zasadniczo. Słuchajcie, ta rzeczna wędeczka dwa siedemdziesiąt do osiemnastu gram, to jest najmocniejsza z tej oferty. Z czterystu sześćdziesięciu pięciu złotych będzie za trzysta dziewięć złotych teraz, więc mega oferta według mnie. No i co jeszcze w ramach przypomnienia, wspomnimy Wam, że cały czas trzy stówki taniej niż oferta podstawowa możecie wyrwać kombosiki.
O, to co najbardziej lubimy.
Czyli kombosy mocniejsze sto dziesięć i sto trzydzieści w długości dwa pięćdziesiąt jeden z Krakenem T trzysta.
Kombosiki. Krakenem T trzysta. Maszynka solidna, hamulec. Także wszystko tutaj spasowane na duże ryby. Jak się wybier-, wybierze, wybierzecie na większe ryby, to kombo bierzecie, nie zawiedziecie się na pewno.
I tutaj tak, w sto dziesięć macie plecionkę zero dwadzieścia trzy ośmiosplotową, w, w sto trzydzieści macie już na grubego zwierza bardzo plecionkę trzydziestkę dwójkę od Hype'a ośmiosplotową i, do, i teraz drugi typ kast, tych combo castów, czyli mamy pięćdziesiątkę i osiemdziesiątkę piątkę z H dwa. I tu plecioneczki to, to mamy odpowiednio do pięćdziesiątki piętnastka w, w kolorze fioletowym i do osiemdziesiątki piątki dziewiętnastka też w kolorze fioletowym, tak to wygląda.
A pokazywałem wam na jednym z poprzednich shortsów też Czym grozi brak zakupu combo setu od Hype Tackle castingowego, także to nie są żarty.
Tak, żeby... Zapraszam naszych rolek, dowiedzcie się, <laughs> dlaczego warto ojcu kupić komplet combo.
Zestaw combo.
Słuchajcie, cenowo, te delikatniejsze to jest odpowiednio z osiemset trzydziestu czterech złotych na pięćset trzydzieści cztery pięćdziesiąt, z osiemset pięćdziesięciu czterech na pięćset pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć i te mocniejsze to są oba w, w jednolitej cenie z dziewięciuset sześćdziesięciu trzech na sześćset czterdzieści dziewięć, co to też da Wam daje ponad trzydzieści oczek w obu przypadkach obniżki.
Pamiętajcie, że ta promocja jest tylko i wyłącznie w przypadku combo setów z multiplikatorem i z plecionką.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak.
Natomiast znajdziecie to w tej chwili w zakładce Top Deal, więc łatwo będzie Wam szukać. No i jeszcze słuchajcie, jak już Top Deal, no to w ramach przypomnienia premierowa seria H pięć od Hype Tackle, wędki składane ręcznie, robione ręcznie, każda indywidualna, nie ma dwóch takich samych, są ręcznie malowane, są z najwyższej klasy komponentów na matach Toraja trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści sześć ton, Alconite Rings, Army Cork, przepiękny, słuchajcie, on jest tak cudowny, ten koreczek, on naprawdę.
I każdy kij jest indywidualnie malowany, także drugiego takiego nad wodą jak wasz nie spotkacie.
Dokładnie. Pawciu, bo ja, ja zawsze zapominam te literki, jakbyś mógł powiedzieć, jakie to są uchwyty, to są wszystko Fujiki,
To jest T V S, odwrócony T V S-ik.
czyli w podstawowych spinningach tych od dwudziestu gram macie T V S A,
Tak. Tak, nakręcany od góry. Tutaj jest P T S wsadzony.
czyli to jest kastowy uchwyt.
Fujijowski castingowy odpowiednik z dostępem do blanku właśnie i do tego macie S K S S.
Mhm. Okej, także trzy typy uchwytów w zależności od y, gramatury przeznaczenia tych wędek. Także przypominamy, słuchajcie, wędki, które no, każda normalna firma uznana na rynku gdzieś tam, która jest od lat, y, zapewne wyceniłaby je na tysiąc dwieście plus. My też takie wyceniliśmy, natomiast ponieważ to jest Top Deal, ponieważ to jest Pleciona, ponieważ coraz więcej osób ufa marce Hype Tackle i coraz chętniej ją kupujecie, wychodzimy Wam naprzeciw i teraz możecie mieć je za pół ceny już od pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, więc zajrzyjcie w zakładkę Top Deals oraz wpiszcie po prostu H pięć.
A ja wam powiem od siebie, że sprawdzałem przed chwilą nawet wyniki, jak nam idzie sprzedaż i powiem wam, że w tej półce cenowej, mimo tego, że promocja jest naprawdę duża względem tego, co oferuje konkurencja przy H pięć, to powiem wam, że H pięć się rewelacyjnie sprzedają. Nie jest to najtańszy kij, ale widać, że doceniliście to, co dostajecie w zamian na tej półce cenowej.
No w niektórych modelach już połowa stanów, już połowa stanów zniknęła, więc ja bym nie zwlekał.
Nam zniknęła, tak, więc szybko musimy, musimy się śpieszyć z domówieniem, żebyśmy przynajmniej w środku sezonu drugą partię dostali.
Jeżeli Wam się podoba, to ja bym nie zwlekał. Słuchajcie, temat z ostatniego Top Deala, czyli Lowrensik, Hook siedem w wersji pięćdziesiąt dwieście, czyli ten do głębokiej wody, podstawowa echosonda. Fajnie zagryzł, natomiast gdzieś tam jeszcze parę sztuk go mamy, żeby jeszcze bardziej Was zachęcić. Składamy z niego calusieńki zestaw, gotowy, totalnie gotowy do łowienia zestaw. Akumulatory są dwa, tylko już chyba się nie zabiorę. Więc macie echosondę, macie cover, macie skrzynkę do akumulatora, dwa akumulatory, ładowarkę, ładowarkę samochodową oraz uchwyt do przetwornika. To wszystko idzie spakować w jeden taki bardzo fajny, mobilny zestaw, który bierzecie za ucho i sobie przynosicie. Zgadujcie za ile. Już Wam mówię.
Walczyłem długo, żeby to zrobić, bo, bo, bo nie było zgody góry, ale udało mi się. E, trzy, trzy, trzy tysiące trzysta siedemnaście złotych to jest, jakbyście chcieli wszystkie te komponenty kupić oddzielnie. Udało mi się, wywalczyłem dla Was tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt.
Czy mi się wydaje, czy ja nie mam go na liście tutaj?
Możesz nie mieć, bo to jest, to, to jest taka ekskluzywna, widzisz, niespodzianka.
Czy ty go dołożyłeś w ostatniej...
Później się będę tłumaczył. Słuchajcie, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czterdzieści oczek na echosondzie.
Oj, będziesz, będziesz.
Kompletny zestaw do pływania. Bierzecie, składacie to, pakujecie sobie na ponton, na łódkę, wyjeżdżacie na wodę, macie e, echosondę. Bardzo dobre rozwiązanie dla ludzi, którzy się cały czas zastanawiają, czy łowić z echosondą. Łowić jak najbardziej i teraz macie ku temu zaje, zaje fajną okazję.
Tylko żeby nie było płaczu potem, że y, szybko zniknęły, bo tak pewnie będzie.
<laughs> Tak, słuchajcie, dobra, zapraszamy jeszcze tutaj do naszego stołu obfitości, tak żeby jeszcze Wam przybliżyć kilka ofert. Oczywiście, no żeby ten film nie trwał znowu godziny, nie przygotowaliśmy wszystkiego, natomiast jak wejdziecie w zakładkę Top Deals, na pewno wyczaicie te y, fajne smaczki. Słuchajcie, mamy tak, mamy Quicka czwórkę y, w trzech rozmiarach, to jest zdaje się dziewiątka, taka sumowa bardziej pozycja, bym powiedział, kawał kołowrotka.
Sumik, może być też y, powiedzmy jakieś Norway, Norwegia, ciężkie tematy, że tak powiem, ja lubię takie łowienie też.
Norway, no, no, Norway Project.
No, dużo ciężkie, dokładnie, ale też i w mniejszych rozmiarach mamy ten kołowrotek.
Duże, ciężkie, no zabawki dla, dla dużych chłopców, tak? Słuchajcie, ten kołowrotek z ponad czterysta złotych w tej chwili będzie kosztował, jak dobrze pamiętam, sto czterdzieści dziewięć albo sto dwadzieścia dziewięć. Uciekł mi z listy, to z kolei niespodzianka od Kacpra, yy, yy, bo dorzucił też go na samym, na samym końcu, na samej końcóweczce, yy, więc nie ma tu dokładnej ceny, sto czterdzieści dziewięć złotych, jak dobrze pamiętam.
Kacper jest pełen niespodzianek. Hmm.
Yy, jeszcze tak, jeszcze mamy tutaj piątkę i trójkę, pięć tysięcy, to taki, myślę, że trochę na większego szczupaczka, powiedzmy takie wędki około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu gramów, już Wam się taka piąteczka jak najbardziej sprawdzi.
Śmieszna kasa. I trójeczka klasyk, uniwersalny.
Tak jest, to jest seria Quick cztery, więc to jest dość wysoka już seria od Dama. Yy, kołowrotek wiele lat sprawdzony, to już jest, przypuszczam, końcówka, firma Dam już troszeczkę zaczyna redukować stoki, my z tego korzystamy, wy też z tego korzystajcie, bo naprawdę jest warto w tej cenie. Yy, piątka to jest koszt yy, sto dwadzieścia dziewięć złotych, trójka to jest sto dziewięć złotych, czyli macie Quicka czwórkę w cenie Quicka jedynki.
Śmieszny hajs.
Superancko.
Słuchajcie, no y, mamy też promkę na coś dla naprawdę dużych chłopców, aż sam się pla- planer praktycznie w kieszeni otwiera, jak to y, widzę, no i tak y, tęsknimy pomału do tego okresu, kiedy można będzie stawiać.
Czyli S G cztery D Line Through Roach, trzydzieści dwa centymetry, czterysta dwadzieścia gramów. Mam kolegów, którzy rzucają te, takimi jeszcze z łapy. Już jest ciężko podobno, ale dają radę.
I, ja do nich nie należę, ale wypuścić za łódką jak najbardziej tak.
<laughs> Majki, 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 Majki machnie, ja go namówię, żeby w sezonie machnął.
Machnie, no to machniemy na filmie.
Eee, słuchajcie, kolor Brim, także leszczyk. Ja wiem, że trochę nie ten czas, natomiast wiem, że teraz dużo, dużo znajomych, dużo kolegów, dużo klientów przychodzi, e, kupuje towar, jeżdżą na Szwecję, Norwegię, e, więc, e, więc tam jak najbardziej może Wam się on przydać. A możecie go mieć znowu w, no, Parszywie niskiej cenie, <laughs> bo sto sześćdziesiąt jeden złotych kosztował, e, kosztował e, normalnie. W tej chwili możecie go mieć za sześćdziesiąt dziewięć złotych, co jest obniżką o ponad pięćdziesiąt siedem procent.
Dobra, przechodzimy. K V D od Strike Kinga.
Tak jest. I to już było na Top Dealu.
Było, ale wraca.
Yy,
Słuchajcie, amerykańskie przynęty, co dużo mówić, świetnie się u nas też sprawdzają. Różnią się od tego, co jest u nas na rynku. Po pierwsze dlatego, ponieważ zapach mają kawowy, tak, niespotykany, także możecie zaskoczyć ryby aromatem na łowisku swoim.
tak jest, niespotykany dość.
Sól zawierają w środku, bardzo fajny, wytrzymały silikon.
Tak jest. Yy, oprócz tego Shadowlicious w kolorze Magic też wrócił. Zaraz o cenach sobie porozmawiamy, na razie wam pokażemy. Shadowlicious to jest nietypowa guma, bo ona jest pusta w środku. Nie wiem, czy to uda mi się jakkolwiek pokazać.
Mhm.
Natomiast jak ja ją naciskam, no nie jestem w stanie tego pokazać. Ona ma, ona ma komorę powietrzną po całości praktycznie, więc po pierwsze możecie tam należeć traktora, po drugie możecie korzystać z tego jako z wyporności dowolnego opadu. Multum zastosowań, nie ma dużo takich gum na rynku, więc warto. Jedyne co kojarzę tak z naszego rynku to był Chucky od Dragona, który miał w brzuszku komorę powietrzną, tak, ale
Komora. Natomiast tutaj to jest świetna przynęta, jak się zbroicie już na maj, na płytką wodę, na szczupaki z płytkiej wody, możecie to pod offseta i ogień po prostu.
trzy gramy i to po powierzchu prawie idzie. Tak jest. E, słuchajcie, oprócz tego e, mamy tak, Paweł pokazał jaskółę.
Tak.
E, są jaskółki, e, no to też kopytko, no dobra, nieistotne. Są jaskółki, są kopytka e, z tej serii Kafein, czyli tych e, barwionych kawą, e, barwionych, aromatyzowanych.
Aromatyzowany.
I słuchajcie, tak na szybko. Większość tych gum kosztuje trzydzieści cztery złote wyjściowo. My je w tej chwili oferujemy, były po czternaście złotych, jak dobrze pamiętam, na Top Dealu przy, przy poprzednim wypuście. W tej chwili macie je po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także poniżej dyszki. A słuchajcie, Shadowliciusy nawet żeśmy tak tanio wyrwali, nie, nie, nieprawdopodobnie, że macie je po sześć siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent obniżki, stary, nie?
No prawie jakbyście w Walmarcie byli, co najmniej.
<laughs> Z trzydziestu czterech.
No.
E, przy gumach będąc, e, Sig Flanker. E, w tym kolorze, czyli Motorola Burbot, mamy szóstkę, ósemkę i dziesiątkę. E, odpowiednio po złoty trzydzieści dziewięć, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa czterdzieści dziewięć. E, najmniejszy kosztował ponad piątaka, największy ponad siódemaka, więc też macie po siedemdziesiąt procent praktycznie obniżki. E, no coś, co kiedyś było hitem, teraz trochę przygasło, postanowiliśmy też porozmawiać, przypomnieć, pogadać.
Przypomnieć, jak można skonstruować gumę, jeżeli nie chcecie po jednym braniu jej wymieniać.
A słuchaj, bo Majki swojego czasu dla marketingu zjadł kawałek. Że głodny nie jesteś?
I żyje, chociaż tutaj go nie ma.
A myślałem, że zjesz, kurczę. Yy, zna, pewnie część z Was kojarzy tą gumę, to jest Iron Claw Slim Jim Non-Toxic.
I mnie chciałeś zachęcić? Tak.
Yy, guma nietoksyczna, nie zabrudzająca Waszych zbiorników, yy, dodatkowo z materiału pływającego T P E. Yy, I co mogę nie powiedzieć? Nie trzymajcie jej z innymi gumami. Yy, strasznie działa, yy, rozkładają się nawzajem, rozpuszczają. Dziwne rzeczy się w pudełkach dzieją, więc oddzielna strunóweczka i te gumki możecie mieć za pół ceny około, czyli trzynastka, Czyli trzynastka z siedmiu na trzy czterdzieści dziewięć, szesnastka z dziesięciu, tak jest, za pół ceny.
cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Piątaka.
Za pół ceny macie ten, gumeczki mamy wszystkie obrobione, wszystkie obrobione. Słuchaj, co jeszcze pokażemy? Pokażemy jeszcze flankera, pokazałem już flankera.
Nie, jeszcze mamy yy, flankerka, tak? Mówiłeś, okej.
Yy, playersy, bo playersy już były, ale znowu udało nam się je jeszcze niżej e, ogarnąć. trzysta dziewiętnaście złotych, tak to wycenił Savage Gear, więc no brrr, bogato, bogato.
Solidnie. Natomiast no, jest to jakościowo bardzo dobra rzecz. To, co my próbujemy zrobić, to jest po prostu szerszej grupie odbiorców je zaoferować. I po to robimy promkę.
A poza tym znacie, znacie temat, redukcja stoków, Savage pewnie trochę za długo tego, za dużo tego wyprodukował, przywalił za wysoką cenę, teraz też chce, starają się na nowości miejsce wy-, znaleźć.
Tak. Więc to jest też moment na to, żebyście się naprawdę rzecz, którą będziecie mieli, bo nie kupujecie tego na jeden sezon, to kupujecie na lata.
No, dokładnie. Jak nie zgubicie, to macie to na lata. To jest naprawdę produkt bardzo wysoki jakościowo.
Dokładnie. Macie zaciskarkę do tulei, yy, yy, nożyczki, yy, crimper, yy, do dużych kółek łącznikowych, nawet macie takie, no do średnich i dużych macie yy, końcóweczkę, wszystko jest fajne metui yy, na sprężynce, tak.
I jest fajna ta smyczka, że, że właśnie a propos zgubienia jest to jakoś ograniczone. E, Z trzystu dziewiętnastu złotych na złotych osiemdziesiąt dziewięć, więc siedemdziesiąt dwa oczka znowu dla Was, słuchajcie, zostaje. No i co? Tak, żeby Was już nie zanudzać, na dzisiaj myślę, że to wszystko. Śledźcie nas oczywiście, prosimy o łapkę, prosimy o suba standardowo. I co? No i obserwujcie, bo teraz się bardzo dużo producentów wyzbywa towaru, który już gdzieś tam jakiś czas na rynku jest, także to jest okazja dla Was. Śledźcie nasz kanał i do zobaczyska.
A my się widzimy z własnej nieprzymuszonej woli w kolejnym Top Dealsie.
Siema!
Elo!